Równość i dostępność na rynku pracy. Wsparcie dla młodzieży niepełnosprawnej wchodzącej na rynek pracy. To program wyrównujący szanse, w którym uczestniczyła policka młodzież. W ramach tego programu 14 marca w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym odbyło się spotkanie skierowane do młodzieży, które miało na celu ocenić postępy w realizacji programu oraz poznać potrzeby osób nim zainteresowanych.
Chciałbyśmy wyposażyć młodzież w najbardziej przydatne informacje, ale też i najbardziej praktyczne, żeby to nie była tylko teoria, ale jak najbardziej praktyka.
Podobne prelekcje prowadzą w innych placówkach w ramach programu Kultura Bezpieczeństwa, skierowanego do osób, które wkrótce pojawią się na rynku pracy.
Osoby niepełnosprawne, tak jak każdy inny pracownik, muszą pamiętać o tym, że mają nie tylko prawa, ale i obowiązki. Rzeczywiście osoby, które mają znaczny i umiarkowany stopień niepełnosprawności, mają nieco inaczej regulowany czas pracy. Ponadto mają prawo do 21 dni turnusu rehabilitacyjnego na podreperowanie swojego stanu zdrowia, a także do dodatkowych 10 dni urlopu w roku.
W poszukiwaniu pracy cennym atutem pracownika jest znajomość języków obcych. Ta umiejętność często przekłada się na wyższe wynagrodzenie. Tegoroczne rozmowy kwalifikacyjne prowadzono w języku angielskim. Uczestnicy musieli wykazać się znajomością tego języka.
Powiedziałabym nawet, że znajomość języka angielskiego jest jakby minimalnym wymaganiem. Dodatkowo pracodawcy szukają również osób, które znają więcej niż język angielski.
W zajęciach uczestniczyły uczennice, które poznały podstawowe prawa i obowiązki pracownicze niepełnosprawnych.
Na tych zajęciach dowiedziałam się, że nie może być dnia próbnego, że nie możemy być zatrudnieni na dzień próbny. To była dla mnie taka nowość i ciekawostka.
Dowiedziałam się na tych lekcjach, żeby lepiej pracować na umowach o pracę, żeby patrzeć, czy pracodawca nas nie oszukuje.
Program Równość i dostępność na rynku pracy realizują Młodzieżowe Centrum Kariery i Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy.